Pogadajmy sobie o utlenianiu i o innych fajnych rzeczach związanych z roślinami oleistymi. Może tak, Paulina napisała nam komentarz. Ja kupiłam mielony i czytałam, że z mielonego uciekają wszystkie ważne, potrzebne dla organizmu substancje. Jak to jest? Od razu mówię, że robię z niego herbatkę. Tutaj oczywiście chodzi o ostropest, bo mamy w tej chwili w ten weekend zaczął nam się poważnie temat wątroby, ponieważ jeden filmik tam Was bardzo zainteresował i o tej wątrobie sobie gadamy. I teraz tak, jeśli chodzi o ostropest plamisty, to jest to roślina oleista, tak w uproszczeniu. Wygląda w ten sposób, to są takie ziarenka. I żeby wytłoczyć 250 ml oleju, to tak pi razy oko, pi razy futryna, musimy mieć kilogram. Czyli jeśli mamy taką butelkę 250 oleju z ostropestu, to potrzebujemy kilogram nasion. I teraz, na co należy zwracać uwagę, jak kupujemy sobie ziarna ostropestu, bo chcemy je robić właśnie w takiej tradycyjnej formie, w formie herbatki. Najlepiej jest kupić ziarna w całości i zmielić je w domu młynkiem, ponieważ to jest najlepsza opcja, jaką mamy. Ale nie robimy tego w ten sposób, że mielimy całą paczkę, wsypujemy do słoika i zostawiamy sobie w domu, tylko każdą porcję przed spożyciem po prostu sobie mielimy. I to jest sytuacja idealna. Najlepsza, jaka może być. Tak właśnie robimy, jeśli chcemy wyciągnąć wszystkie właściwości najlepsze z ostropestu w ziarnach. Jeśli nie mamy takiej możliwości i chcemy zakupić produkt mielony, czyli na przykład taki ostropest albo taki ostropest mielony, to pierwsze, co musimy zwrócić uwagę, czy jest to ostropest mielony w całości, czyli że całe ziarna zostały zmielone i wsypane do paczki, czy jest to ostropest zmielony odtłuszczony. I czym to się różni? Różni się to tym, że w tym ostropeście z Darów Natury te ziarenka w całości zmielone, zapakowane do tej paczki. Po czym ja to poznaję? Poznaję to po tym, że zawartość tłuszczu w obu rodzajach ostropestu będzie taka sama, bo i w tym, i w tym będziemy mieli 13 gramów na 100 gram tłuszczu, czyli tutaj nie ma nic zabrane z tego ostropestu. Tak jak on został zmielony, tak został włożony do paczki. Tutaj mamy na przykład ostropest mielony, ale taki, który jest już odtłuszczony. I teraz tak, tutaj będziemy mieli nie 13, ale 7,7% tłuszczu w 100 gramach. I dlaczego tak się stało? Dlatego, że z tego, co tutaj mamy, już zabrano ten olej. Rozumiecie? Więc tak naprawdę taki ostropest będzie już mniej wartościowy na starcie. W związku z tym, że po prostu ta część oleista już z niego została zabrana. Czyli raczej taki ostropest stosujemy jako wysokiej jakości błonnik pokarmowy, jako dodatek do pokarmów, a jeśli chcemy stosować ostropest w takich celach suplementacyjnych, no to właśnie sięgamy po ten, który jest nieodtłuszczony, czyli tak samo jak został nam on zebrany, tak został zmielony i zapakowany do paczki. I to zawsze warto sprawdzić na opakowaniu, jeśli chcemy kupić mielony. I teraz może kilka słów, dlaczego po prostu byśmy nie chcieli kupować mielonego.
Wszystkie rośliny oleiste mają to do siebie, że to nasionko, bo to nie tylko chodzi o ostropest, bo o to chodzi też na przykład w przypadku lnu. Len też ma to do siebie, on jest jeszcze bardziej rośliną oleistą, bo on ma praktycznie 40% jakby masy nasion ostropestu to jest olej. Więc jeśli my taki czy właśnie ostropest, czy właśnie takie siemię lniane weźmiemy sobie do domu zmielone, to już po procesie zmielenia w tym miejscu, gdzie został on zmielony i zapakowany, no mamy nadzieję, że został zmielony w warunkach takich, gdzie nie było bardzo wysokiej temperatury, tak liczymy. Mamy nadzieję, że to zostało od razu szczelnie zapakowane w opakowanie, które nie przepuszcza tlenu. Idealnie by było, gdybyśmy ten ostropest później przechowywali sobie w warunkach, w których też nie ma dostępu tlenu, dobrze jakby tam było chłodno, jakby nie było tam ekspozycji na słońce. A dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że w roślinach oleistych w momencie, kiedy złamiemy tą łupinę nasienną, czyli już nie ma tej ochrony dla tego nasionka w postaci tej twardej łupiny, która jest bardzo trudna do zmielenia, to zaczynają się różne procesy rozkładu tego, co jest w środku. I te procesy mogą przebiegać szybciej albo wolniej, w zależności od tego, w jaki sposób ten produkt jest przechowywany. Więc jeśli mamy go po prostu wsypanego do pudełka i to nie jest szczelnie zamknięte, no to tam się dostaje tlen i zaczynają się procesy utleniania. Jeśli jest on przechowywany w miejscu, gdzie jest ciepło, a zazwyczaj w kuchniach jednak mamy ciepło, no to wtedy mamy dodatkowy ten czynnik temperatury. Jeśli on jest wsypany w szklany pojemnik i leży na parapecie w kuchni albo na jakiejś innej półce, bo pięknie wygląda nam na półeczce w kuchni, no to z kolei wchodzi kolejny czynnik, którym jest światło. I wszystkie te czynniki mogą wpływać negatywnie na jakość tego produktu. Czyli po prostu z czasem taki ostropest od tego zmielenia coraz dalej, coraz dalej od tego zmielenia będzie po prostu tych właściwości zdrowotnych miał coraz mniej. Dodatkowo mogą w roślinach oleistych też zachodzić procesy jełczenia, bo taki olej z ostropestu wytłoczony, w momencie kiedy my go kupujemy, no to widzicie, on jest w ciemnej butelce, on jest zamknięty pod ciśnieniem tak, żeby nie dostawał się do niego tlen. W momencie, kiedy my go pierwszy raz odkręcamy w domu, to już przechowujemy go w warunkach chłodniczych, czyli zamykamy go w lodówce, żeby mu po prostu nie dostarczać dodatkowego stresu związanego z kontaktem ze światem. A jeśli my takie nasiona sobie zaniesiemy do domu, no to dobrze by było w zasadzie też przechowywać je w lodówce w zasadzie. Ale czy to jest coś, co nam robi robotę? Zależy, jak bardzo jesteśmy czepliwi, bo są pewnie osoby, które nie będą miały jakiegoś większego zatrzymania się nad tym, jaka to jest jakość tego surowca. No ja zawsze podpowiadam klientom, że jeśli macie możliwość, jeśli macie młynek do kawy w domu, to Kupujcie ten ostropest w ziarnach i mielcie go sobie przed każdym zużyciem, bo to faktycznie może robić dużą, dużą różnicę. Tak samo ostropest odtłuszczony to już nie będzie taki ostropest, który będzie miał takie właściwości jak ten ostropest zmielony na świeżo, nie? Więc chyba w tym wszystkim tak naprawdę najwygodniej, jeśli nie mamy możliwości mielić sobie tego na świeżo, a chcemy korzystać z dobrodziejstw ostropestu, to ja bym się chyba jednak skierowała w stronę oleju wtedy, bo to jest dużo prostsza wersja. Tu już jakby ktoś za nas zrobił całą robotę, bo wytłoczył sobie ten olej do butelki i my tak naprawdę wtedy możemy go tylko polewać sobie na jakieś potrawy albo spożywać go na łyżkę i to jest po prostu dużo, dużo, dużo wygodniejsza forma. I to samo tyczy się lnu. Bym powiedziała, że z lnem to jest jeszcze bardziej niebezpieczna gra, bo nawet jak Wam powiem, tak jeśli chodzi o len mielony odtłuszczony, no to tutaj mamy 42% tłuszczu jest na starcie, czyli tych kwasów omega i tego wszystkiego, co dobre, a w momencie, kiedy my weźmiemy sobie taki odtłuszczony len mielony, no to tu jest tak naprawdę już 7-8, czyli 30 parę procent tego tłuszczu, tych kwasów nienasyconych, tego wszystkiego, co dobre, no to po prostu już nam odeszło, bo zostało wytłoczone na olej. Więc ja bym powiedziała, że tego typu rzeczy, właśnie takie mielonki z nasion oleistych, raczej bym stosowała jako błonnik, jako dodatek do chlebów, dodatek do jakichś placuszków, do różnych ciast, dlatego że tego nie będzie czuć w smaku, tak jeśli dodamy niezbyt dużą ilość do takiego wypieku, a będziemy mieli naprawdę fajne właściwości właśnie takie dla jelit. Oczywiście tam jakieś pozostałości tych kwasów tłuszczowych też są, tylko chyba jednak lepiej jest sięgnąć po olej. No i ostatnia opcja dla tych osób, które nie mają tej możliwości mielenia sobie tego na świeżo, to jeszcze są oczywiście kapsułki, czyli różnego rodzaju kapsułki, które na przykład ostropest już zawierają. Tutaj jest akurat wieloskładnikowy taki preparat na wątrobę HEPA STRONG, gdzie też ostropest, karczoch, kurkuma, te wszystkie takie zioła typowo dla wątroby są obecne. I to też jest taka opcja, ale tak, to nie jest tak, że ten ostropest mielony i nie ma żadnych zastosowań, ale jakbym miała wybierać dla siebie, to raczej zastosowałabym w całości i mieliłabym przed każdą porcją, ale z racji tego, że ja jestem leniuszkiem, to ja wolę olej albo kapsułkę. Chyba tak po prostu. Więc jeśli chcecie sobie zamówić dobrej jakości, czy nasiona ostropestu ziarna, czy właśnie olej z ostropestu, czy kapsułki już z tym ostropestem, to serdecznie zapraszam Was na naszą stronę www.detektywzdrówko.pl, gdzie właśnie te wszystkie rzeczy możecie dostać. W tej chwili macie 200 zł na darmową dostawę, a jeśli chcecie, żebym odpowiedziała na jakiś Was nurtujący komentarz w formie wideo, to zostawcie go proszę pod tym filmem, a ja postaram się w wolnej chwili oczywiście taki film dla Was przygotować. I pozdrawiamy Panią Paulinę, która dba o swoją wątrobę. Dużo, dużo zdrówka!